So if we can go slightly deeper into those various foods, uh, starting with perhaps fat, one of the most important ones.
Porozmawiajmy nieco więcej o różnych rodzajach jedzenia. Zacznijmy od tłuszczów, czyli jednej z najważniejszych rzeczy.
Um, what can you tell us what happened to saturated fat and to animal fat, cholesterol, all, all this, uh, you know, demonizing of cholesterol?
Proszę opowiedzieć nam o narracji wokół tłuszczów nasyconych, tłuszczów zwierzęcych, cholesterolu i demonizowaniu ich. Co się stało?
What happened?
Dlaczego to demonizowanie tłuszczów?
Why, why do we have this demonization, and why are they so important, the, the saturated fats?
I dlaczego tłuszcze nasycone są tak ważne? Napisałam na ten temat książkę pod tytułem Włóż swoje serce do ust.
I have written a book on this subject called Put Your Heart in Your Mouth, and hopefully it will get translated into Polish language at some point.
Mam nadzieję, że zostanie ona kiedyś przetłumaczona na język polski.
The whole story begins in the nineteen fifties in America, of course.
Wszystko zaczęło się w latach pięćdziesiątych w Ameryce. W tamtym czasie choroby serca stawały się niemal epidemią w Stanach Zjednoczonych.
At that time, heart disease started becoming uh, an epidemic in America. And the government was eager to explain to the population where this problem is coming from and what should we do.
A rząd chciał wytłumaczyć społeczeństwu, skąd bierze się ten problem i co powinno się z nim zrobić.
So a, a little scientist in some little laboratory in Pennsylvania um, suggested an idea that maybe it's fat that's causing it.
Kilku naukowców z małego laboratorium w stanie Pensylwania zasugerowało, że być może to wszystko jest spowodowane tłuszczem, ponieważ choroby serca są powodowane przez miażdżycę.
Because heart disease is caused by atherosclerosis.
W tętnicach tworzą się czopy i kiedy patolodzy wyciągali je z tętnicy, to widzieli, że są tłuste.
This, uh, this a plaque that accumulates in the arteries of the person. When uh, pathologists were taking that plaque out of the artery, the dead person, it felt fatty on the fingers.
Dlatego stwierdzili, że to, co trzymają, to po prostu tłuszcz.
So they decided that maybe that that's just fat. And this person called Ancel Keys, who created the heart diet heart hypothesis, that's how the, the theory is called, he created it based on a lie.
Doktor Ancel Keys, który wysunął hipotezę o zależności między dietą a stanem serca, opracował ją w oparciu o kłamstwo. Był nieuczciwym człowiekiem.
He was a dishonest person.
Zebrał informacje z dwudziestu dwóch państw na temat konsumpcji tłuszczu i na temat chorób serca.
He collected information from twenty-two countries from around, around the world on uh, fat consumption and statistics of heart disease.
Potem przedstawił te dane na wykresie, na którym wartości reprezentujące tłuszcz były ułożone poziomo, a wartości przedstawiające choroby serca pionowo.
Then he plotted this information on a graph where fat was on the horizontal and heart disease was, was on the vertical. And he finished up with twenty-two dots, a dot for every country.
Następnie na wykres naniósł dwadzieścia dwie kropki, po jednej na każde państwo.
Then he drew a line going up from left to right.
Potem narysował linię od lewej do prawej. Sześć kropek pokryło się z linią.
Six dots fitted in that line.
Pozostawił te kropki na wykresie, a pozostałe usunął.
So he kept those dots in the graph and he erased all the other dots.
I na podstawie tego kłamstwa, tego fałszywego wykresu,
And based on this lie, this false diagram, he created his hypothesis called the diet heart hypothesis, that fat and cholesterol cause heart disease.
tworzył hipotezę o zależności między dietą a stanem serca, twierdzącą, że tłuszcz i cholesterol powodują choroby serca.
When he suggested this idea, there were no other ideas around, so the American government grabbed hold of this idea, and uh, money started pouring into research, to research and prove this hypothesis.
Kiedy zaproponował tę hipotezę, nie było innych teorii, więc rząd amerykański przyjął ją. Zaczęto wydawać ogromne pieniądze na badania dowodzące prawdziwości tej hipotezy.
And the media all over the world has uh, announced to the world that now we know what causes heart disease.
Media na całym świecie ogłosiły, że odnaleziono przyczynę chorób serca.
But the hypothesis is only an idea.
Ale hipoteza nie jest faktem, musi zostać udowodniona, a we współczesnej nauce na całym świecie na żadną inną hipotezę nie przeznaczono takiej ilości pieniędzy.
It has to be proven. And the more the science all over the world, no other hypothesis had so much money spent on it. And the more the scientists all over the world tried to prove this hypothesis, the more they were proving it to be wrong.
Im bardziej współcześni naukowcy na całym świecie próbują dowieść prawdziwości tej hipotezy, tym bardziej zawodzą.
Problem is, while the science was busy trying to prove this hypothesis right, a powerful and very wealthy commercial and political machine grew based on this hypothesis.
Problem polega na tym, że kiedy nauka była zajęta próbami udowodnienia, że ta hipoteza jest prawdziwa, potężna komercyjno-polityczna machina rozwijała się na jej podstawie.
And the more the science is trying to prove that the hypothesis is wrong, people don't listen to it, it's wrong.
Kiedy współczesna nauka próbuje dowieść, że ta hipoteza jest błędna, to ludzie nie słuchają.
The more this political and commercial machine um, intensifies its propaganda that fats and cholesterol cause heart What political machine, what commercial machine?
Im bardziej ta komercyjno-polityczna machina nasila swoją propagandę, że tłuszcz i cholesterol powodują choroby serca, Czym jest ta komercyjno-polityczna machina?
Pharmaceutical industry makes billions based on this idea.
Przemysł farmaceutyczny zarabia miliardy dzięki tej hipotezie.
Food industry makes billions.
Przemysł spożywczy zarabia miliardy dzięki tej hipotezie.
Agricultural industry makes billions.
Przemysł rolniczy zarabia miliardy.
Western governments make billions on this idea, and Western medical system makes billions on this idea.
Rządy zachodnie zarabiają miliardy dzięki tej hipotezie. Wreszcie zachodni system opieki zdrowotnej zarabia miliardy dzięki tej hipotezie.
So this commercial and political machine doesn't allow this hypothesis to down.
Dlatego ta komercyjno-polityczna machina nie pozwala, by ta hipoteza została obalona.
The real science, the honest science, has proven conclusively through hundreds and hundreds of honest studies that fat and cholesterol not only don't cause heart disease, don't cause cancer, don't cause autoimmune disease, don't cause diabetes, don't cause obesity, don't cause Alzheimer's disease.
Prawdziwa nauka, uczciwa nauka udowodniła bezdyskusyjnie w setkach uczciwych badań, że tłuszcz i cholesterol nie tylko nie powodują chorób serca, nie powodują raka, chorób autoimmunologicznych, cukrzycy, otyłości czy Alzheimera. One zapobiegają im i je cofają.
They prevent them and reverse them. Humanity has lived on animal fats for millennia.
Ludzkość przeżyła tysiąclecia na tłuszczu zwierzęcym.
The best fat that our grandparents ate every day for breakfast, lunch, and dinner was pork fat, beef fat, goose fat, duck fat, chicken fat, ghee and butter and cream.
Najlepszym tłuszczem, jaki jedli nasi dziadkowie na śniadanie, obiad i kolację, był tłuszcz wieprzowy, wołowy, gęsi, kaczy, kurczęcy, a także ghee, masło i śmietana.
And their generations valued this food very, very much.
To jedzenie było dla nich bardzo cenne. Im więcej tego tłuszczu jesz, tym zdrowszy jesteś.
And the more of these fats you eat, the healthier you will be. They do not cause heart disease.
On nie powoduje chorób serca ani żadnych innych chorób.
They do not cause anything else. Cholesterol is another story. About a large percent of the structure of your body is made out of cholesterol.
Cholesterol to inna historia. Duża część struktury twojego ciała składa się z cholesterolu. Cholesterol to jedna z najważniejszych cząsteczek w fizjologii człowieka,
Cholesterol is one of the most important molecules for our human physiology, for our physical structure, and for the function.
w budowie ciała i w jego funkcjonowaniu.
That is why human body has solid mechanisms for manufacturing its own cholesterol.
Dlatego ciało ludzkie ma solidne mechanizmy wytwarzania swojego własnego cholesterolu.
Your liver has a factory inside it which manufactures cholesterol and puts it into the bloodstream.
W naszej wątrobie jest swego rodzaju fabryka wytwarzająca cholesterol i wysyłająca go do układu krwionośnego.
Every time you had an operation, or you've been to a dentist, or you had a trauma, in order to heal the damage after operation or trauma, you need large amounts of cholesterol and large amounts of animal fats.
Za każdym razem, kiedy mamy operację, jesteśmy u dentysty albo mamy jakiś wypadek, twoje ciało naprawia szkody po operacji czy po wypadku. Do tego potrzebuje ogromnych ilości cholesterolu i tłuszczów zwierzęcych, ponieważ żadne uszkodzenie ciała nie może zostać naprawione bez ogromnych ilości cholesterolu.
Because no healing in the body, no damage in the body can be healed without large amounts of cholesterol. So your liver switches on, switches that factory on, manufactures cholesterol, packages it into special shuttles, because cholesterol and fat can't travel in the water-based blood without proper packaging.
Wątroba włącza tę fabrykę, która produkuje cholesterol i pakuje go w specjalne związki, ponieważ cholesterol i tłuszcz nie mogą być transportowane we krwi bez odpowiednich powiązań. Wątroba pakuje je w wiązania z lipoproteinami małej gęstości i wysyła je do części ciała uszkodzonej w operacji, do dziąseł, jeśli byłeś u dentysty, czy do miejsca uszkodzonego w wypadku, by je uzdrowić.
So they package them up into these shuttles called low-density lipoproteins and send them to the place of damage, to the place where your operation was, or to your gums and teeth if you've been to the dentist, or to a place of trauma, to heal them.
Dlatego po jakiejkolwiek operacji czy wypadku poziom cholesterolu we krwi jest wysoki.
So after any operation, after any damage, your blood cholesterol will be high. All our steroids uh, uh, in the body, steroid hormones, are made out of cholesterol.
Wszystkie hormony steroidowe w naszym ciele są zbudowane z cholesterolu. Wszystkie nasze hormony stresu to steroidy, to hormony steroidowe.
All our stress hormones are steroids, the steroid hormones.
One są produkowane przez nasze nadnercza.
They are produced by your adrenals.
Zawsze kiedy jesteśmy zestresowani, nasze nadnercza wysyłają sygnał do wątroby: potrzebujemy cholesterolu, ponieważ musimy poradzić sobie ze stresem.
So every time you're under stress, under pressure, your adrenals will call to the liver, we need cholesterol because we need to cope with stress, and to cope with stress, we need to manufacture stress hormones.
Aby poradzić sobie ze stresem, musimy wytworzyć hormony, które nam w tym pomogą. Wtedy wątroba uruchomi tę fabrykę ponownie, wytworzy cholesterol, odpowiednio go opakuje, wyśle do krwi, a krew przetransportuje go do nadnerczy, które z kolei wytworzą kortyzol, byśmy mogli poradzić sobie ze stresem.
So the liver will switch on that factory again, manufacture cholesterol, package it properly, put it in the blood, and the blood will deliver them, these molecules, to adrenals to manufacture your stress.
Hormones, so you can cope with stress.
Poziom cholesterolu we krwi będzie wysoki za każdym razem, kiedy będziemy w stresie.
So your blood level of cholesterol will be high every time you're under stress, every time you're under pressure.
Nasz mózg bardzo potrzebuje cholesterolu i tłuszczów zwierzęcych. To organ w dużej części złożony z tłuszczu.
Your brain is very hungry for cholesterol and animal fat because it's a high fat organ and it uses these molecules for both its physical structure and for its functioning.
Wykorzystuje cząsteczki tłuszczu zarówno do fizycznej budowy, jak i funkcjonowania. Mózg wchłania niemalże jedną trzecią całego cholesterolu, jaki krąży w naszej krwi.
The brain sponges up at least a third of all cholesterol that floats in your blood.
Zawsze, kiedy potrzebujemy czegoś, co wzmocni funkcjonowanie mózgu, poziom cholesterolu we krwi będzie wysoki.
So every time you need something for your brain function, your blood cholesterol will be high.
To zaledwie kilka przykładów funkcji cholesterolu.
These are just a few examples of what cholesterol is used in the body.
Także system immunologiczny nie może działać prawidłowo bez ogromnych ilości cholesterolu.
Your immune system cannot function without large amounts of cholesterol.
Osoby, które mają wysoki poziom cholesterolu we krwi, chorują na AIDS cztery razy rzadziej niż osoby, które mają niski lub normalny poziom cholesterolu we krwi.
People who have high levels of cholesterol in their blood have AIDS four times less, four times less than people who have low levels of uh, blood cholesterol and normal.
Są chronione przed tą chorobą i są chronione przed wieloma innymi infekcjami.
They are protected from this disease, and they are protected from many other infections.
Niemożliwe jest obniżenie poziomu cholesterolu za pomocą diety.
It is impossible to reduce blood cholesterol through diet.
Można jeść potrawy nie mające w ogóle cholesterolu.
You can eat food without cholesterol at all.
Wtedy wątroba będzie musiała pracować ciężej, by wytworzyć dodatkowy cholesterol, żeby ciało miało tyle cholesterolu, ile potrzebuje w każdym momencie życia.
Your liver will just have to work harder to produce more cholesterol because your body will have the amount of cholesterol that it needs at any moment of your existence, and we better not interfere with it.
Nie przeszkadzajmy jej w tym. Jedynym sposobem na obniżenie poziomu cholesterolu we krwi jest przyjmowanie leków, substancji farmaceutycznych zwanych statynami.
The only way to reduce your blood cholesterol level is through taking drugs, pharmaceutical medications called statins.
To najczęściej przepisywana grupa leków na świecie i źródło największych dochodów dla przemysłu farmaceutycznego.
This is uh, uh, the most prescribed group of drugs in the world and the highest profit maker the pharmaceutical industry.
A ponieważ przemysł farmaceutyczny kieruje zachodnią medycyną, oni też piszą programy nauczania dla zachodnich uczelni medycznych.
And because pharmaceutical industry uh, rules the Western medicine, they are the ones that write the curriculum of medical schools in the West.
Uczą młodych lekarzy wszystkiego. Przemysł farmaceutyczny ma zachodnią medycynę w swojej kieszeni od dawna, a lekarze są tylko sprzedawcami w przemyśle farmaceutycznym.
They educate the doctors about anything and everything. Pharmaceutical industry has put Western medicine into their pocket a long time ago. So the doctors are just a, a sales force for the pharmaceutical industry.
Sprzedają leki przemysłu farmaceutycznego. Lekarze przeszli całkowite pranie mózgu i myślą, że statyny to jeden z najlepszych leków na świecie i przepisują je praktycznie każdemu, kto osiągnie pewien wiek.
They sell drugs to the pharmaceutical industry. So the, the doctors have been thoroughly brainwashed that statins are one of the best medications in the world, and they prescribe them pretty much to everybody above a certain age.
A przemysł farmaceutyczny pracuje teraz nad stworzeniem takiego leku dla dzieci, a to bardzo niebezpieczne.
And the pharmaceutical industry is now working on uh, creating these drugs for children as well, which is an extremely dangerous situation, extremely dangerous.
U dzieci mózg, oczy, cały układ nerwowy nie mogą przeżyć bez cholesterolu, nie mówiąc już o prawidłowym funkcjonowaniu.
Children, the brain, the eyes, the rest of the nervous system cannot live without cholesterol, let alone function properly. These drugs, what do they do?
Co robią te leki? One niszczą tę fabrykę w naszej wątrobie, która wytwarza cholesterol.
They break that factory inside your liver that manufactures cholesterol. So your liver cannot function properly, they damage the liver.
Wątroba nie działa prawidłowo, jest uszkodzona.
And as a result, your blood cholesterol goes down.
Wtedy poziom cholesterolu we krwi obniża się. A ponieważ mózg tak potrzebuje cholesterolu, to u osób, które zaczynają brać statyny, zmienia się osobowość.
And because the brain is so hungry for cholesterol, people who start taking statins, their personality changes. The brain starts starving.
Mózg głoduje. Zmienia się osobowość tych osób, stają się agresywne, nietolerancyjne, niemiłe.
Their personality changes. They become aggressive, intolerant, unpleasant. And if it goes too far, these people can commit violent crime because they just can't help themselves.
Jeśli to pójdzie zbyt daleko, osoby te mogą popełniać brutalne zbrodnie, bo nie panują nad sobą.
Their brain is starving.
Ich mózg głoduje. Te osoby nie radzą sobie z żadnym stresem, ponieważ nie wytwarzają hormonów stresu.
These people cannot cope with any stress because stress hormones are not produced. These people cannot produce any children because all our sex hormones are made out of cholesterol.
Te osoby nie mogą mieć dzieci, ponieważ nie są produkowane hormony płciowe. Aby mieć dzieci, potrzebujemy hormonów płciowych.
In order to have children, we have to have sex hormones.
Bez nich jesteśmy bezpłodni.
You become infertile if your blood Cholesterol is low. You cannot heal anything.
Kiedy poziom cholesterolu we krwi jest niski, nasze ciało nie może się regenerować, nasz system odpornościowy nie działa.
Your immune system doesn't work. All our doctors are now uh, are very worried about uh, hospital infections, staphylococcal infection and other hospital infections, which kill a lot of people in the hospital.
Lekarze dzisiaj bardzo obawiają się infekcji szpitalnych u pacjentów, na przykład infekcji gronkowcem, a także innych infekcji szpitalnych, które zabijają wiele osób w szpitalach.
The cause for that situation are statins, because every person that uh, is hospitalized nowadays is put on statins automatically.
Przyczyną tego są statyny, ponieważ każdej osobie hospitalizowanej automatycznie podaje się statyny.
They don't ask any questions, regardless of whether their cholesterol in the blood is normal or low, high.
Nikt o nic nie pyta i nie ma znaczenia poziom cholesterolu we krwi.
It doesn't matter.
Jest nieistotny, po prostu natychmiast podaje się statyny.
They just put on statins immediately. Statins do not allow the immune system to function properly.
Przez statyny system odpornościowy nie może funkcjonować prawidłowo.
You need cholesterol for proper immunity.
Potrzebujemy cholesterolu dla dobrej odporności.
The immune system is immediately suppressed.
Bez niego system odpornościowy działa wadliwie.
And as a result, people are prone to any infection, and they die from infections far more often.
W efekcie możemy złapać jakąkolwiek infekcję i coraz częściej przez nie umieramy.
So we have to thank statins for, for this situation and many, many other problems happen in the body.
Możemy podziękować statynom za tę sytuację i za wiele innych problemów ciała.
So what I recommend to people, do not test your blood cholesterol.
Dlatego radzę wszystkim, nie badajcie poziomu cholesterolu we krwi. Kiedy lekarz będzie was do tego namawiał, powiedzcie: nie, dziękuję, nie chcę tego.
Whenever the doctor insists on that, say thank you, no thank you, I don't want that. Whatever your blood cholesterol is, is the right blood cholesterol for you.
Jaki by poziom twojego cholesterolu nie był, jest on prawidłowy dla ciebie, nie zakłócaj tego, jeśli nie chcesz żałować.
Don't interfere in that if you don't want a lot of grief for yourself. The same with animal fats.
To samo dotyczy tłuszczów zwierzęcych.
Neither of these molecules have anything to do with heart disease or any other disease that we are advertised.
Jego cząsteczki nie mają nic wspólnego z chorobami serca czy jakimikolwiek innymi chorobami, jakie widzimy w reklamach.
The advertisements come from pharmaceutical industry and other industries which profit on this propaganda, on this fully discredited idea, hypothesis called the diet heart hypothesis.
Reklamy są tworzone przez przemysł farmaceutyczny i inne przemysły, które zarabiają na tej propagandzie, na tej zupełnie nieprawdziwej hipotezie o zależności między dietą a stanem serca.
And that is what I described in my book in great detail. So, eat what your grandparents ate.
Opisałam to dokładnie w mojej książce.
Eat bacon, eat lardo, eat your smalec in Poland.
Jedzcie to, co jedli wasi dziadkowie. Jedzcie boczek, słoninę, smalec, który macie w Polsce.
Eat eggs for breakfast. Eat your wonderful sausages, your kielbasa, kielbasa, or how you call them, in, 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 uh, made out of meat and fat, proper, proper meats.
Jedzcie jajka na śniadanie, jedzcie swoje wspaniałe kiełbasy zrobione z mięsa i tłuszczu. Naturalne jedzenie dane nam przez Matkę Naturę jest dla nas dobre i zdrowe.
Natural foods that Mother Nature gave us, healthy for us, good for us. They prevent disease.
Ono zapobiega chorobom serca.
Fats are a very important uh, part of GAPS nutritional protocol, because in the GAPS person, we're trying to heal many tissues and organs in the person.
Tłuszcze są bardzo ważne w protokole GAPS, ponieważ w trakcie jego stosowania nasze ciało próbuje naprawić wiele tkanek i narządów, próbuje odbudować je przy użyciu wartościowych substancji, a do tego potrzebne są duże ilości tłuszczu, ponieważ jeśli usuniemy z ciała ludzkiego wodę, sucha masa naszego ciała to w połowie białka, a w połowie tłuszcze.
We try to rebuild them from quality materials, and uh, we need large amounts of fats, because if you remove water out of human body, what you have as a dry weight is fifty fifty protein and fat.
Kiedy analizujemy ludzkie białko w laboratorium, widzimy, że w swojej strukturze biochemicznej jest ono bardzo podobne do białka pochodzącego z mięsa, ryb, jaj i mleka.
When we analyze that human protein in a laboratory, we find that in its biochemical structure, it's very similar to protein that comes from meat, fish, eggs, and milk.
Rośliny są bogate w białko, ale białko to zupełnie nie pasuje do ludzkiej fizjologii.
Plants are full of proteins, but these proteins are completely unsuitable for human physiology.
Ma złą budowę aminokwasową i nie są trawione przez ludzki system trawienny.
They have the wrong amino acid composition, and they are indigestible for our human digestive system.
Nie trawimy ich, one nam szkodzą.
We can't digest them. They actually damage us.
Najczęściej badanym białkiem roślinnym jest gluten.
The most researched plant protein is gluten, and the more we research gluten, the more we realize that nobody can digest it.
Im więcej badamy gluten, tym częściej dochodzimy do wniosku, że tak naprawdę nikt go nie trawi.
No human being on this planet can actually digest gluten.
Żaden człowiek na tym świecie nie może trawić glutenu.
It damages everybody because plant proteins are completely unsuitable for human physiology and indigestible.
On szkodzi wszystkim, ponieważ białko roślinne zupełnie nie pasuje do ludzkiej fizjonomii i nie jest przez nas trawione.
When we analyze Human fat in the laboratory, we find that in its biochemical composition, it's very similar to fat in meat, fish, eggs, and dairy.
Kiedy analizujemy tłuszcz ludzki w laboratorium, widzimy, że w swojej strukturze biochemicznej jest on bardzo podobny do tłuszczu pochodzącego z mięsa, ryb, jaj i nabiału. Tylko taki tłuszcz nadaje się do budowania naszej struktury fizycznej.
These are the only fats suitable for building our physical structure. Plants have lots of fats in them, lots of oils in them.
Rośliny są bogate w tłuszcz, w oleje, ale ich struktura biochemiczna jest inna i nie nadaje się do budowania naszego ciała.
But again, their biochemical composition is very different and unsuitable for our human physical structure, for maintaining the physical structure of our bodies. They contain largely polyunsaturated fatty acids, omega three, omega six, omega nine, omega seven, and so on.
One zawierają wielonienasycone kwasy tłuszczowe omega trzy, omega sześć, omega dziewięć, siedem i tak dalej.
We need them, but we need them in tiny amounts.
Potrzebujemy ich, ale w bardzo małych ilościach.
When you eat fresh fruit, fresh vegetables, fresh nuts, you get plenty.
Kiedy jemy świeże owoce, świeże warzywa, świeże orzechy, dostarczamy ich wystarczająco dużo.
There is no need for supplementing them.
Nie ma potrzeby suplementowania ich, kupowania drogich olejów.
There is no need to buy expensive oils or anything else like that. Just eat fresh, uh, natural plants, and you will get plenty of those polyunsaturated fatty acids.
Wystarczy jeść świeże rośliny, a dostarczymy sobie te tłuszcze nienasycone.
The bulk of fat consumption for a human physiology and human physical structure has to come from animal foods.
Tłuszcz konsumowany przez człowieka musi pochodzić z pokarmów pochodzenia zwierzęcego, tłuszcz jagnięcy, wołowy, wieprzowy, gęsi, kaczy, a także masło i śmietana.
Lamb fat, beef fat, pork fat, goose fat, duck fat, butter, and cream.
Tylko te tłuszcze są dobre dla utrzymania fizycznej struktury Twojego ciała.
These are the only suitable fats for maintaining the physical structure of your body.